Anna Bednarek. Trampolina. W górę, w dół, w przód i w tył. Hop, hop, hopsasa, hopsasa. Skaczą dzieci na trampolinie. Pod same jasne niebiosa. Podskakują wysoko do samiutkiego nieba. Tak niewiele im do szczęścia i świetnej zabawy trzeba. Humory im dopisują, radośnie, dźwięcznie się śmieją. Na małych, chudych nóżkach ciągle niezdarnie się chwieją. Przewracają i powstają, fruną w górę, spadają. Znów w górę się unoszą, choć skrzydełek nie mają. Jak cudne skrzydlate ptaki między chmurkami szybują. W słoneczny, piękny dzionek tak maluchy dokazują.